I tkwię tu sam na dnie, całkiem sam na dnie. Gdy odchodzi dusza bratnia, żadne łzy czasu nie cofną. Wyje to pełni jak wir na prerii zwanej samotnią. Wspominam dni, kiedy wszystko było proste, zanim uliczne gry poraniły niczym kolce. Przy mnie gruba forsa, jest tego cała walizka. Oddałbym je co do grosza, by mógł znowu cię uściskać. Mam reklamówkę złota, każdy gram żył okrutnie, kiedy wierszy przez ten szlak wyłapałeś za mnie kulkę, brat. W każdej minucie widzę twoje martwe oczy, za zwykły bólu też go czuję, doswiera mnie każdej nocy. Jak docisnę, to coś się przeżyły, żera mnie jak rak. To nowy wymiar samotności, gdy ci ziomku brak. Ma twardy kark, nigdy nie bałem się krat. Te złoty słony smak, jar, woca rzeka płynie. Został tylko żal, koka, whisky, zioło, krak. Ten świat jest gówno wart, kiedy nie ma ciebie przy mnie. Znowu piję sam, nie rozliczam wszystkie grzechy. Kolejna flaszka na zalewa mnie gorzki przesyt. Ku pamięci twej słona łza spada na bruk. Gdybym tylko cofnął czas, gdybym czas cofnąć mógł. I tkwię tu sam na dnie, całkiem sam na dnie. Spotkamy się tam na szczycie góry, plecak dawno spakowany, długo dźwigam bagaż, obciążony od dzieciaka bar. Te losu dary, przeklęte niczym Pandory puszka. Tęsknię za tobą, stary, w testamencie tylko pustka. Pada mi trzustka, koktajle, w których brak protein. 30% płynie warto czysty w tej trupieni. Chciałbym sobie strzelić w łeb, ale brak odwagi. Taki ze mnie kozak, tylko innych umiem ranić. Krząż się spali, obserwuję dym ulotny, nie rozpłynął się jak dym w tym plugawym mieście zbrodni. Same kłopoty, zostałem z nimi jak palec. Jeśli nadejdą zwroty, to nie będę miał z kim szaleć. W rozpaczy szare resztki, mózg palę bez powrotu. Trzymam się tyle co kot, który dziś straciłem w mroku. Życie jak szare, brudne, pełne pokus, brak mi zad. Mogło być balet, nikt mnie nie nauczył kroku. Znowu piję sam, nie rozliczam wszystkich grzech. Kolejna flaszka do dna, zalewa mnie gorzki przesyt. Ku pamięci twej słona łza spada na bruk. Gdybym tylko cofnął czas, gdybym czas cofnąć mógł. I tkwię tu sam na dnie, całkiem sam na dnie.
Kosucha tropi bezlitośnie, koksa żniwo ścinać. Oszukałem przeznaczenie, przyprawę uciekam pira. Strzałem nie na wiwa, wiem, że naważyłem piwa. Muszę żyć za nas oboje, nigdy się nie zatrzymam. Dosłownie pewna mina, bo co więcej mi zostało. Amunicja w magazynie, nadzieja, by się obudzić rano. Godzę się z karą, bo nieunikniona jak to ja powinienem zginąć, być swoim doskonły druh. Słyszę za uchem szepty, to demony śmieją się do bólu. Mówią: maso chciałeś, samozwańczy król szczurów. Nie zabierałem dumów, ale on cierpliwie czeka, gdy popełnię grzech śmierć, pozbawię życia człowieka. Mogłem cię pomścić, ale nie potrafiłem. Wybacz mi, bracie, co dzień żałuję, że żyję. Zapisuję chwilę i przy twoich zwłokach klękam. Kocham cię, bracie, widzimy się u bram piekła.